T V Podkarpacie kropka P L.
Za tegorocznymi maturzystami drugi dzień zmagań z egzaminem dojrzałości. Po języku polskim przyszedł czas na matematykę. Jak sanoccy licealiści oceniają poziom trudności zaproponowanego arkusza?
Zadania zamknięte były dosyć łatwe. Rozłożyłam się na otwartych niektórych, zwłaszcza nierówności, ale wolę nie gdybać i poczekać do czerwca, bo wiadomo, nieraz tak było, że na przykład myślałam, że będę miała piątkę z kartkówki, a dostałam klepę.
Taka, powiedziałbym, średnia, odpowiednia, ani nie za łatwa, ani nie za trudna. Wydaje mi się, że spokojnie można było zdobyć te trzydzieści procent, żeby, żeby zdać.
Nie była taka bardzo trudna, chociaż parę zadań sprawiło mi drobną, drobne problemy.
Matematyka była mm, dla ludzi ponadprzeciętnych, powiedzmy. Naprawdę, matematyka była trudna, jak dla mnie przynajmniej. Wydaje mi się, jeśli porównując egzamin wczorajszy do dzisiejszego, no to wczorajszy mógł zdać każdy, nawet słaby uczeń, a dziś jednak coś trzeba było wiedzieć. I, i zadania były niby typowe, ale tak naprawdę nietypowe i te, których na przykład ja się spodziewałam, tam dziś się nie pojawiły.
Ja jestem na fakultecie humanistycznym, więc moim celem było tylko zdać i myślę, że mi się udało, będę miał jakieś tak czterdzieści pięćdziesiąt procent, więc tak spokojnie akurat mój cel osiągnąłem. No i najważniejsze matury są przede mną, bo te humanistyczne.
Jako że orłem z matematyki nie jestem, szedłem sceptycznie nastawiony, powiem nawet dość zdołowany, ale gdy zasiadłem do arkusza, zacząłem rozwiązywać pierwsze, drugie, trzecie zadanie, no jakoś to poszło. Myślę, że matura była zdecydowanie prostsza niż niektóre nawet z próbnych.
Spodziewaliśmy się trudniejszej. Próbne na C K były proponowane te matury dużo trudniejsze, ale teraz w sumie zaskoczenie miłe, także myślę, że będzie dobrze.
Wydaje mi się, że w tym roku matura była dość prosta. Zrobiłam wszystkie zadania i wydaje mi się, że dobrze mi poszło.
Były tak w miarę, całkiem proste, nie było, tak, nie było jakiegoś problemu z rozwiązywaniem.
Wydaje mi się, że nie była najtrudniejsza, chociaż niektórzy mogli mieć problem w zadaniach z logarytmami. Było jedno zadanie na dowód, ale tylko za dwa punkty. No, ja uważam, że była w porządku.
Dla mnie prosto, myślę, że w granicach stu procent będzie.
Zaskakująco łatwa. Tak mi się wydaje przynajmniej. No bo takie były zadania w porównaniu z próbną, to było niebo a ziemia. Także raczej pozytywnie, myślę, że większość osób pozdaje.
Wrażenia pozytywne i zaskoczenie, że aż tak prosto może być, bo w porównaniu z maturą oficjalną, która była próbna, to jest naprawdę bardzo proste.
Te wcześniejsze, próbne, trudniejsze matury dobrze wpłynęły na uczniów, z tego względu, że wiedzieli, że może być ciężko, po prostu mieli czas, żeby się jakoś tam lepiej przygotować.
Z tego, co słyszałem, to tam różnym osobom sprawiły niektóre zadania, ale myślę, że słabych wyników nie będzie.
Zadanie z udowodnieniem jednej nierówności, co na lekcjach było przerabiane wielokrotnie, to jest chwilowe zaćmienie umysłu, a teraz już wiem, jakbym to zrobiła.
Zadań z prawdopodobieństwem ten dział kompletnie mi nie siedzi i zadania prawdopodobnie też mi nie wyszły.
Najbardziej to chyba z obliczeniami po prostu. Ostatnie zadanie wymagało powiedzmy trochę więcej obliczeń, yy, a ja właśnie zrobiłem głupi błąd, o którym yy, jakby dowiedziałem się, znaczy sprawdziłem, że mam błąd dopiero pod koniec, także długo mi zajęło yy, robienie ostatniego zadania, ale właśnie z powodu tego błędu.
Już po matematyce, więc można na chwilę odetchnąć, dopóki nie przyjdą zadania rozszerzone.
T V Podkarpacie kropka P L.